Cześć, dzisiaj taki krótki filmik. Jakie w ogóle podejście jest moje do mormyshingu. Jak ja to gryzę. Kija używam od Crazy Fisha Nano zero S E sto siedemdziesiąt dwa centymetry od zero przecinek dwa do półtora grama. To jest mój kij. Kołowrotek, jakiego używam, to jest Favorite Arena tysiąc pięćset S. Nawinięte mam tutaj żyłkę, podlodową żyłkę zero przecinek zero osiem milimetra. Nie wiem nawet, jaki ma udźwig. Robię to sobie tak, że potrzebuję mieć dosyć dużo na szpuli, żeby było mi wygodnie rzucać, bo przynęty są bardzo lekkie. Tutaj mam zero przecinek dwadzieścia pięć grama przynętę z gumeczką, też od Crazy Fisha. Mam nawinięty podkład, mam nawiniętą żyłkę trzydzieści pięć metrów żyłki podlodowej. Związane to z drugą żyłką trzydzieści pięć metrów, żeby mieć jakiś tam zapas w razie większej ryby. Co dalej? Robię to w ten sposób, że jak już widzę sobie supełek od ko-, od powiązania tych dwóch żyłek, od ich połączenia, to wiem, że już mam do wymiany. Czyli wywalam tą końcówkę żyłki, nawijam kolejne trzydzieści pięć metrów. Mógłbym nawinąć sto dwieście metrów, no ale to jest marnotrawstwo, bo przy stu metrach jak zużyję dwadzieścia, to już jest za płytko na szpuli, źle się zarzuca, dlatego wolę sobie dowijać trzydzieści pięć metrów nowej żyłki za każdym razem. To tyle o wędce, kołowrotku, żyłce. Główki. Główki robię sobie sam z ciężarków. Musiałem sobie, musiałem, nie musiałem, ale kupiłem sobie wagę jubilerską zero przecinek trzydzieści pięć grama, zero przecinek czterdzieści, zero przecinek pięćdziesiąt, zero przecinek dwadzieścia grama. Główeczka to jest tylko haczyk, drucik. W ten sposób zrobione, żeby sobie luźno mogła przynęta pracować. Myślę, że to jakoś tam widać w miarę. Tu jakieś próby z koralikami. Niezbyt się to udaje, jakoś nie bardzo te koraliki są atrakcyjne dla ryb, no ale próba była. Kilka mam zrobionych z wolframowych główek, główki używane w muszkarstwie, a te wszystkie to są robione normalnie z ołowiu. Robię je sam. Tak wygląda mniej więcej zestaw przynęt.
Wiadomo, jak każdy spinning i T P, przynęt muszą być miliony. Używam przynęt typu White Bite. To są przynęty też od Crazy Fish. Różne kolory. Kolory to zazwyczaj zaraz widać. Próbuję jeden, drugi, trzeci. Widać jak, jak czy, czy ryba zagryza, czy nie zagryza. Drugie przynęty, które używam, to są Polarisy, w te w wersji trzydzieści milimetrów, też od Crazy Fisha. Na zapach tak nie zwracam uwagi. Chociaż anyżowe pachną ładniej. No i chyba moja ulubiona przynęta to jest Tipsy, ten trzydziestomilimetrowy. Też zresztą od Crazy Fisha. W sumie trzy wzory przynęt, których używam. Kolory zależnie. Czy to motor oil, czy beer, czy jak to tam, piwko. Pomarańczowe, dosyć fajne na wzdręgę. No, no, tak jak na kilku filmikach widać, że gdzieś ten białoryb jednak się kusi na to. No i co? Idziemy próbować dalej.